We Wrocławiu obradował 27. Kongres Polskiej Partii Socjalistycznej. W prezydium zasiedli premier Cyrankiewicz, wicemarszałek Szwalbe, ministrowie Rusinek, Osóbka-Morawski i inni zasłużeni działacze socjalistyczni. Serdeczne przyjęcie zgotował Kongres Socjalistycznym przedstawicielom zagranicy. Delegat socjalistów czeskich oświadczył, że granice na Odrze i Nysie są granicami całej Słowiańszczyzny. Delegat Francji przekazał kongresowi pozdrowienia walczących o wolność i chleb robotników swego kraju. Przedstawiciel angielskiej Labour Party. Delegatka socjaldemokracji austriackiej. W dniu zamknięcia kongresu olbrzymi kilkudziesięciotysięczny tłum górników, robotników i młodzieży zorganizowanych w ramach PPS, PPR, ZWM i OMSUR wypełnił wrocławską halę ludową. Owacyjnie witany przemawiał premier Cyrankiewicz, podkreślając historyczną rolę jednolitego frontu klasy robotniczej. PPS i PPR stoją w jednym szeregu pracy i walki, oświadczył premier. Reakcja międzynarodowa próbuje nam odebrać to, cośmy zdobyli, ale narody demokratyczne pokrzyżują wszystkie zakusy podżegaczy wojennych. Wróciliśmy na nasze ziemie zachodnie. Granice Polski są raz na zawsze ustalone. W imieniu Polskiej Partii Robotniczej wystąpił jej generalny sekretarz, wicepremier Władysław Gomułka. Na politykę imperialistyczną reakcji odpowiadamy zacieśnieniem jednolitego frontu klasy robotniczej i zdecydowaną wolą kroczenia naprzód po drodze budownictwa wolnej i niepodległej Polski Ludowej. Sala kolumnowa Prezydium Rady Ministrów nie pamięta takich gości. Przed świętami Bożego Narodzenia kilkaset sierot warszawskich złożyło wizytę premierowi Cyrankiewiczowi i jego małżonce. W przyjęciu udział wziął prezydent Rzeczypospolitej. Momentem najważniejszym była oczywiście wizyta świętego Mikołaja. Sympatyczny ten staruszek wręczył każdemu dziecku aż dwie paczki. Jedna zawierała słodycze, a druga sweter, bieliznę lub ubranko.
Mali goście serdecznie dziękowali gospodarzom za piękne podarki. Krzysiowi żal się zrobiło pana prezydenta, który nie dostał ani kawałeczka czekolady. Jak widać, udało mu się zatuszować niedopatrzenie świętego Mikołaja. Było to chyba najweselsze, a w każdym razie najbardziej gwarne przyjęcie w kronikach Prezydium Rady Ministrów. Niespodziewanymi gośćmi noworocznymi w mieszkaniu łódzkiej włókniarki Zenobii Sawickiej byli dyrektor fabryki Horak, obywatel Włodarczyk, oraz przewodniczący zarządu Głównego Związku Zawodowego Włókniarzy, obywatel Burski. Sawicka, pierwsza w fabryce włókienniczej Horak, pracuje na 8 krosnach. Goście złożyli zasłużonej przodownicy pracy serdeczne życzenia noworoczne i przekazali upominki w imieniu fabryki i Związku Zawodowego. Gospodyni otrzymała piękny materiał na kostium, jej córeczka książkę, a synek czekoladę i cukierki. Przy nowym roku nawet najbardziej niespodziewany gość nie jest w stanie zaskoczyć przezornych gospodarzy. Nie trudno się domyślić, że pierwszy kieliszek wypito za pomyślność w nowym roku. Polska Kronika Filmowa przyłącza się do toastu pani Zenobii i jej gości. Wszystkim naszym widzom i przyjaciołom życzymy pomyślnego nowego roku. Linia wysokiego napięcia połączyła Śląsk z Łodzią. Firma zagraniczna wyspecjalizowana w tego rodzaju przedsięwzięciach ustaliła, że budowa winna trwać 2 lata. Zrezygnowaliśmy z pomocy zagranicy. 380 stalowych konstrukcji dostarczyło śląskie przedsiębiorstwo Mostostal. Montowali je polscy robotnicy i technicy. 15 tygodni trwała budowa linii wysokiego napięcia. W Janowie pod Łodzią minister Minc dokonał symbolicznego włączenia prądu. 220 tysięcy volt zespoliło dwa największe ośrodki przemysłowe kraju, Górny Śląsk i Łódź. W roku 1948 łódzki przemysł włókienniczy korzystać będzie w całej pełni z tego dodatkowego, potężnego źródła energii elektrycznej. Budowa trwa. Za kilka miesięcy ta sama linia zasili Warszawę. Zakłady przemysłowe Cegielskiego w Poznaniu przygotowały noworoczny prezent dla podróżnych w postaci 30 nowych wagonów sypialnych. Doskonale wyposażone sleepingi trzeciej klasy obsługiwać będą krajowe linie dalekobieżne. Kolejnictwo polskie przystępuje z nowym rokiem do ogólnego wyścigu pracy. Nasz stale rosnący tabor kolejowy pomoże pracownikom transportu powiększyć załadunek i usprawnić komunikację.
Jesteśmy na terenie łódzkiej fabryki Warta. Dziewczęta z Warty słyną po pierwsze z urody, po drugie z doskonałej pracy, po trzecie ze swoich zdolności tanecznych. Co dzień po skończonych zajęciach dziewczęta zbierają się w świetlicy, gdzie pod kierownictwem instruktorki odbywają się lekcje rytmiki i tańca. Nic dziwnego, że Warta zbiera laury zarówno w młodzieżowym wyścigu pracy, jak i na konkursach zespołów świetlicowych. Stany Zjednoczone odrzuciły radziecką propozycję natychmiastowego zakończenia okupacji Korei. Przyszłość tego kraju, któremu przyrzeczono całkowitą niepodległość, jest nadal niewyjaśniona. W północnej części kraju, okupowanej na razie przez Związek Radziecki, Koreańczycy otrzymali pełną samodzielność polityczną i stworzyli własną armię. Podczas gdy w strefie amerykańskiej wielka własność ziemska nie została naruszona, na północy przeprowadzono radykalną reformę rolną. Inaczej żyją teraz mieszkańcy ubogiej wioski Kicin. Ich dawny pan uciekł do strefy amerykańskiej. Dzierżawcy i wyrobnicy stali się właścicielami swoich zagród. Wieśniak Kim Yen-niur przeprowadził się właśnie z zmurszalej lepianki do nowo wybudowanego domu. Reformy społeczne zmieniają oblicze północnej Korei, ale reszta kraju nie może na razie korzystać z ich dobrodziejstw. Walki w Indiach nie ustają. Operator filmowy towarzyszył oddziałom pacyfikacyjnym Dominium Indyjskiego, które samolotami udały się na objęte zamieszkami tereny Kaszmiru. Po drodze naliczono 20 plonących wsi i miasteczek. Jak można było przewidzieć, podział kraju na dwa samodzielne dominia nie tylko nie przyczynił się do normalizacji stosunków, ale na odwrót doprowadził do wybuchu walk bratobójczych między zwolennikami Hindostanu i Pakistanu. Regularne armie obydwu dominiów hinduskich biorą udział w walkach. Anglicy trzymają się na uboczu, ale na czele jednej i drugiej armii stoją brytyjscy oficerowie. W języku oficjalnym nazywa się to usamodzielnianiem ludów kolorowych.
Czeska fabryka samochodów Skoda pracuje głównie na eksport. Codziennie opuszcza warsztaty 40 nowych wozów. Największe zamówienie wpłynęło ostatnio od Holandii, która otrzymać ma 1000 samochodów typu Skoda Tudor. Czeski przemysł samochodowy należy dziś do najpoważniejszych w Europie. W miejscowości Czlipo w Macedonii odbył się wielki festiwal muzyki i tańca. Wzięło w nim udział przeszło 4000 tancerzy i śpiewaków. Oto ludowy taniec albański Kolo. Taniec Peczkuto w wykonaniu zespołu macedońskiego. Baśnie i uprzedzenia dzielące dawniej narody Jugosławii ustępują miejsca współpracy i przyjaźni.